Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcineczku przetestujemy sobie napój Chupa Chups. Wracamy na kanał z taką aktywnością. No i tym, no i będą na pewno dużo testów. Także polecam subskrybować kanał, zostawić łapeczkę do góry. W każdym tygodniu będzie pojawił się test czegoś. Nie wiem, niekoniecznie nowości, tak samo takich rzeczy, które już są dawno na rynku, ale wydam moją opinię. Raz na tydzień na pewno, do końca wakacji, albo, a może nawet częściej, dwa, trzy razy w tygodniu, zobaczymy. Yy, no ale dobra, dzisiaj, na dzisiaj temacik do testu jest Chupa Chups napój Bubble Gum. Jest to smak albo czereśnia, albo wiśnia. Yy, jakość nie wiem jaka jest, bo nagrywam to w takiej lepszej jako, najlepszej jakości jak się da. Nie mam żadnej kamery, także to trzeba wziąć pod uwagę. No ale no co, ma, ma to trzysta czterdzieści pięć mililitrów. Mam nadzieję, że chociaż coś widać. Chupa Chups, nie żadna podróba jak co. Tutaj Chupa Chups, żeby nie było, że podróba. Nie, nie podróba. Kupiłem to w Biedronce. Tutaj trzysta czterdzieści pięć mililitrów. Kupiłem to w Biedronce za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena nie jest, yy, cena nie jest najlepsza, ale może być. No cztery złote za taką puszkę to może na, to lepsza opcja moim zdaniem niż napój ekipy za cztery pięćdziesiąt za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ale no dobra, ja już przejdę do testu, tylko teraz będę musiał to otworzyć. Hmm. Może pomogą mi nożyczki, nie wiem. Ja sobie tak lubię ogólnie podważać. Czekajcie, bo teraz robię rzetelny test, to nie jest odpakowane. Tylko ja to odpakuję. Czekajcie. O, teraz pójdzie. Także dobra, jest to napój gazowany. Jeśli nie piłem go, także pierwszy raz piję, ale chyba gazowany. Także teraz będziecie słyszeć. Gazowany. U, wylał mi się. No i mamy powódź. No, a y, ja najpierw idę sobie lepiej po szmatkę, że mi tego nie zalało, bo mi za całe biurko zaleje. Ale oczywiście też zaraz będzie. Dobra, ja idę po jakąś szmatkę i zaraz się widzimy. Dobra, sytuacja opanowana. Jak widać, wytarłem to. Przyniosłem ręcznik papierowy. Ale dobra, no a i przy okazji możecie, jeśli komentarze będą włączone, napiszcie hashtag powódź, a ja wam przypnę serduszko. No i dobra, przyniosłem sobie kubek i teraz otwarłem to już do końca, bo wcześniej nie otwarłem i mi się tak wylało, się mi spieniło.
Nie wiem, nie będziecie słyszeć, bo jak jeszcze tam coś bąbelkuje, ale wlejemy to do tego i teraz zobaczymy, jaki kolor. Gazuję teraz. Nie będę lał wszystkiego. Potem się do, potem sobie dopiję, jak będę chciał, jak będzie to dobre. No i dobra, kolorek jest taki. Mm, no, kolorek jak kolorek. Taki orę-, taka orężatka. Yy, także teraz może yy, spróbuję to i spróbujecie zobaczyć, yy, jak czy pokażę, jak to próbuję. Mam nadzieję, że będziecie widzieć moją twarz. Dobra, teraz spróbuję. Mm. Powiem wam, że yy, spoko, bardzo, nawet bardzo dobre. Smakuje jak taka orężatka, taka jakby wiśniowa, taka dobra wiśniowa orężatka. Yy, moim zdaniem jest to spoko napój, spoko opcja. Yy, na pewno, wiecie, mogło być to tańsze, powiedzmy za dwa pięćdziesiąt. Na, za dwa pięćdziesiąt szczerze mógłbym jechać do Biedronki i kupić taki pięć. Yy, mówię to szczerze, ale za cztery złote tak można sobie raz na jakiś czas, raz na dwa tygodnie się napić. Yy, na pewno jak będę kiedyś przy okazji w Biedronce, yy, bo gdzieś tam będę jeszcze w lipcu, no to sobie kupię. Yy, także mogę polecić. Można pić. Mo-, a i moja ocenka od zera do dziesięciu to jest osiem, bo dałem dziewiątkę, tylko że cena jest trochę ta, ta trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Także co, zostawcie łapeczkę, subskrypcję i tak, y, postaram się jeszcze w tym tygodniu zrobić czegoś test. Test. Jeśli się mi to uda, najprawdopodobniej będzie to w niedzielę, jakiś na pewno wleci odcinek z czegoś testu. Y, no ale dobra, ja już będę kończył ten odcinek. Jeśli podobało, zostawcie łapkę, to już mówiłem, suba, no i do zobaczenia i cześć.